Rozpoczniemy promocję książki niezwykłej. Opowiedz nam swoją historię. Jest to książka, która powstała z prac konkursowych przygotowanych na stulecie odzyskania niepodległości. O tym konkursie zaraz będę mówił. Organizatorami było kilka instytucji. Są nasi autorzy konkursu, którzy przysłali nam pracę. Ten konkurs organizowało Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego, Muzeum Niepodległości, ale także Stowarzyszenie Dziennikarzy imienia Reymonta i Ludowe Towarzystwo Naukowo-Kulturalne. Odezwa konkursowa została ogłoszona 30 grudnia 2018 roku w Zielonym Sztandarze. Nie wiem, czy tutaj jest redaktor naczelny Robert Matejuk. I ta odezwa konkursowa dosyć długo była publikowana, a jednocześnie też na innych nośnikach elektronicznych tą informację przesyłaliśmy. Napłynęło sporo prac, na którym pracowała kapituła pod przewodnictwem doktora Ryszarda Miaska, bo Ryszard był głównym jakby projektodawcą i organizatorem tego właśnie konkursu. I dzięki, powiedzmy sobie, jego jakby intencji, powiedzmy sobie tutaj, ładnej odezwie konkursowej liczyliśmy, że będzie odzew. Na adres Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego zaczęły napływać wtedy prace w wersji elektronicznej, ale także drukarskiej. Z Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego pan dr Mateusz Ratyński opiekował się tym konkursem. No i oczywiście po zamknięciu w ogóle już tego konkursu Jury zebrało się, no i oczywiście, ponieważ te prace wszystkie, które zostały nam przysłane, miały swoją wartość i wyjątkową wagę, to oczywiście one zostały nagrodzone bądź wyróżnione.
Natomiast dzisiaj spotkamy się, żeby podyskutować o książce, o której chciałbym mówić wiecznie. Dlaczego? Uwielbiam książki prawdziwe. Szanowni Państwo, to jest książka prawdziwa, o prawdziwych historiach ludzi, tutaj siedzących, ale też już z nami nie będących, ale opatrzona wieloma zdjęciami z epoki, z różnych okresów życia naszych bohaterów i ich rodzin. Ja nie ukrywam, że tego typu relacje bardzo lubię, gdyż oddają one poprzez małą historię, wpisują się w losy naszego społeczeństwa, naszego kraju, naszego narodu. Tego typu prace uważam za niezwykle ważne spod nie tylko tych względów, ale takich, że szanuję osoby, które są na tyle odważne, żeby swoje relacje przekazać, opublikować w pracach ogólnie dostępnych. Są tutaj tematy dla jednych bardziej wygodne, dla innych mniej wygodne, ale po prostu prawdziwe. I myślę sobie, że to jest najistotniejsze w tej publikacji. Osobiście nie wiem, czy miałbym odwagę sięgnąć po teksty związane z pamiętniki i relacje ze swojej rodziny, chociaż jest też bogata i upublicznić ją w ten sposób. Musiałbym się zastanowić nad tym. Nigdy o tym nie myślałem, ale jak widzę, odważnych jest wielu, bo napłynęło, jak już doktor Gmitruk wspomniał, wiele prac w różnej formie i publikacja ta jest odzwierciedleniem właśnie tych prac. Mnie najbardziej, oprócz tego samych tych relacji niezwykle interesujących, można powiedzieć, oddających to, co w naszym społeczeństwie jest najciekawsze, czyli to różnorodność, różnorodność miejsc, różnorodność zachowań. Wiadomo, historia naszego państwa od dołu do góry spotykała się z wieloma trudnościami, więc każda ta z tych rodzin również przeżywała różnego rodzaju trudności, wzloty i upadki. Podkreślam wartość tej książki po raz kolejny dlatego, że to jest po prostu źródło historyczne. Nie boję się tego stwierdzić, jeśli będzie osoba zainteresowana prowadzeniem badań nad historią społeczną, nad historią społeczno-gospodarczą nawet, znaczy historią wsi, wszelkich Wszelkich gałęzi też nawet gospodarki, bo znajdziemy tutaj relacje tego typu. To jest po prostu, to są teksty źródłowe, na podstawie których już można coś więcej powiedzieć. Nie są to suche fakty, ale relacje prawdziwe. Dyrektor Gmitruk zabrał mi to słowo, bo wymyśliłem sobie wcześniej, że właśnie wielokrotnie będę podkreślał tą książkę jako książkę prawdziwą, teksty prawdziwe. To też czynię, ale został uprzedzony. Nie umówiliśmy się w każdym razie. I szanowni Państwo, tak sobie myślę, że jeśli byłaby taka możliwość, nie wiem, czy z swojej strony mogę zaproponować, bo wiem, że autorzy bądź współautorzy tych tekstów są z nami. Jeśli jeden z nich byłby chętny, to poprosilibyśmy tutaj, żeby powiedział, co kierowało nim, żeby taką relację napisać i przesłać ją do redakcji. Chyba wszystko powiedziałem. No cóż, zachęcam do tej lektury. Wiem, że jest do nabycia tutaj obok, zaraz po lewej stronie w bibliotece. Za nieduże pieniądze, bo myślę, że te teksty są warte dużo więcej. Dziękuję.
Moi drodzy, przywiozłem go wraz z obrazem, który ma taki sam tytuł, Samotność wędrowca, a początek tego tytułu wziął się stąd. Sprzed 3 lat, gdy przyjechaliśmy po odbiór wyróżnień za nasze teksty o naszych rodzinach, o naszych dziejach. Leżał tutaj folder muzeum i na nim było malutkie zdjęcie, gdzie samotna postać stoi na pagórku w wiejskim terenie, w jesiennym otoczeniu, z drzewami bez liści, oparta o laskę, widać, że wiekowa, i po męczącym wejściu na ten pagórek stoi i patrzy przed siebie, czyli stoi tyłem do widza obrazu. No, od razu nasunęło mi to myśl, że muszę to utrwalić na obrazie, który właśnie dzisiaj przywiozłem. Ale to nie był koniec, bo nie dawało mi to spokoju nastrój tego obrazu i dlatego skreśliłem kilka zwrotek dotyczących właśnie tego nastroju, tego człowieka, który tam stoi i patrzy w dal. Wiersz nosi tytuł też Samotność wędrowca, jak i ten obraz. I już go Państwu odczytam. Z dreszczem niepokoju odkrywam, że znalazłem się przed ostatnią prostą i nie wiem, jak daleko znajduje się kres samotnej wędrówki.
Czy jest za najbliższym zmierzchem, zakrętem drogi, uderzeniem serca? Czy też to będzie jeszcze długa droga wybrukowana zmęczeniem, bezsennością, bólem? A może przypłyną jeszcze dni ciepłe, uśmiechy ludzi, dłonie pomocne? Może zdążę uczynić coś dobrego, wybaczyć, podzielić się, dać przykład, zanim dotrę do kresu wędrówki. Bardzo mi ten tekst pasował idealnie z tym obrazem. Człowiek zmęczony, starszy, o lasce, patrzy przed siebie i być może właśnie o czymś takim myśli.
I przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować organizatorom i jurorom za tę nagrodę i zorganizowanie tegoż konkursu, jako że inaczej bym tej pracy w ogóle nie napisał, ponieważ tak właśnie działam, że musi mnie coś zainspirować, prawda? I to była taka właśnie pobudka, taki impuls, który wywołał taką właśnie falę wspomnień, bardzo wzruszających. Ja wiele razy płakałem, pisząc to. Tytuł jest Puć Haw. Puć Haw. Powtórzę, Puć Haw. To są słowa mojej babci, słowa, które zapamiętałem z najdawniejszego swojego dzieciństwa. Puć Haw, tak zwracała się do mnie babcia, która zawsze pod poduszką miała jabłko, cukierka, gruszkę. Puć Haw, przyjdź do mnie, chodź do mnie. Tak, i to chciałem podkreślić, że moje dwie babcie, babcia Aniela, która nauczyła mnie mówić po polsku, a właściwie gwarą oczywiście, która babcia Aniela, która w rodzinie naszej była tą osobą, która bez przerwy opowiadała. Bez przerwy opowiadała, ciągle, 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 czym mnie zaraziła jakiego takiego brzdąca. Tato oczywiście elektryfikował Polskę, więc <laughs> przyjeżdżał raz na jakiś czas do domu. Mama w pracy i ta babcia Aniela, której nas na rączkach mnie zawsze trzymała. Dodam jeszcze, że dziadzio, przepraszam, że tak wzruszenie tutaj troszkę chciałem nawiązać do tego. Dziadzio Józef, który powrócił z sześcioletniej niewoli jako robotnik przymusowy, nigdy nie pozwolił mi chodzić. Zawsze na rękach, to samo babcia. Natomiast babcia Agata i drugi dziadek i ten dziadzio Józef w ogóle milczeli. Nie można było nic powiedzieć, to usłyszeć od nich, ja myślę, że te przeżycia straszliwe, zwłaszcza z pierwszej wojny i drugiej wojny, tak mocno wryły się w ich pamięć, że oni w ogóle nie chcieli mówić. Absolutnie, zamknięci byli. Natomiast babcia Aniela tak.
A więc pójdź haw, chodź do mnie. To są te pierwsze słowa.
W jakim języku?
To jest Gwara, rzeszowskie. Rzeszowskie. Ja urodziłem się koło Rzeszowa, wieś Chyżne. Prastara wieś Chyżne Szlachecka. Tak trzeba by było chyba raczej od tego zacząć, że skoro jesteśmy w tym miejscu, moi dziadkowie wszyscy i pradziadkowie i babci i tak dalej, to byli po prostu chłopi pańszczyźniani. No, można powiedzieć, że byliśmy prawie że niewolnikami. Oczywiście to słowo prawie się liczy, prawda? Byli chłopami pańszczyźnianymi, odkąd sięga nasza pamięć, pamięć Chyżnego. To jest 600 lat. Chyżne zostało założone przez Kmitów, którzy od Przemyśla wzdłuż Sanu do Dynowa założyli około 60 wiosek. I Chyżne jest jedną z nich, jedną z tych wiosek Kmitów. Szlachecka wieś. Ostatni dziedzic, to też jest bardzo chyba ważne, to był z Chyżnego notabene pochodzą rodzice Sikorskiego, generała Władysława Sikorskiego, tam mieszkał przez wiele lat, uczył się. Dzisiaj mamy tam szkołę imienia Sikorskiego, generała tegoż. I ostatni dziedzic, bo pierwszy to był Jan Kmita, ostatni dziedzic, właściciel majątku to był adiutant Piłsudskiego, Konstanty Dzieduszycki. Także Chyżne się zapisało no, bardzo mocno w historii Polski. Jest to bardzo duża wieś, ale jak powiedziałem, szlachecka. Tutaj jest taka informacja, że nawet pod koniec XIX wieku, nawet pod koniec XIX wieku, właściciel Chyżnego ciągle, już po uwłaszczeniu, już po zniesieniu pańszczyzny, ciągle mówił i pisał w dokumentach, że to jest jego wieś, to jest jego wieś. To takie taka króciutka reminiscencja.
Podziękowanie dla obu muzeów, że udało im się taką rzecz wykonać w tych czasach, w których ludzie już tak niezbyt chętnie piszą. Nie, co prawda chętnie wspominają w różnych okolicznościach, ale to jest zupełnie co innego, że udało się zebrać tyle różnych wspomnień z całego okresu 100 lat, no, który możemy tak ogólnie nazwać okresem tam niepodległości, ale to też nie będzie przecież precyzyjna nazwa, bo każdy z poszczególnych tych okresów w tym stuleciu był w mniejszym czy większym stopniu niepodległością taką ograniczoną. A więc każde z pokoleń, które przeżyło ten czas, jakby ma wspomnienia z różnych form ograniczania tej wolności. I to jest chyba największa zaleta różnego typu, różnych wspomnień tego typu, że one mówią Prawdę, to co panowie tutaj wcześniej mówili, że to jest historia prawdziwa. Ja jako osoba, która wywodzi się w jakimś stopniu nie tylko ze środowiska chłopskiego, ale także ze środowiska dziennikarskiego, wiem, że to jest dokumentacja, że przekazywanie fotografii i opisów relacji, które składali nam nasi dziadowie, wujkowie, babcie i tak dalej, i tak dalej, to jest dokumentowanie historii. I dopiero z tych dokumentów mogą wynikać, że tak powiem, jakby większe rzeczy, czyli powstają książki, nie tylko wspomnieniowe, ale także opisujące w sposób bardziej fachowy, tak nazwijmy to, okresy historii i w tym przypadku chodzi o historię naszego narodu. Aczkolwiek, tak jak niektórzy już mówili, jest to wszystko oparte o pewne zmagania z naszymi sąsiadami. Jakby na to nie patrzeć, różnymi, a mamy ich sporo. No i ten nasz naród przez te 100 lat się jakoś budował. Tak samo i budowali się ludzie wsi w sposób taki materialny, czyli budowali swoje domy, budowali swoje gospodarstwa, ale także budowali historię swojej rodziny, kształcąc dzieci, a potem te dzieci dochodziły do jakichś innych możliwości, czasami większych niż ich dziadowie. Chciałbym przekazać podziękowania dla obu muzeów za to, że podjęły się takiego trudu, żeby zgromadzić tego typu wspomnienia, a także za pracę redaktorską, bo ja jako dziennikarz zawodu mam jakby świadomość tego, że każde wspomnienie wymaga pewnego szlifu, o <laughs> tak to można określić, czyli po prostu skracania, wycinania i tak dalej, a żeby nie zrobić krzywdy temu tekstowi, który został przez kogoś napisany, a jednocześnie wyłowienia najciekawszych, najważniejszych jakby spostrzeżeń, które tam zostały zawarte i żeby połączyć też jakby w pewną całość to, co się udało zebrać. To jest dosyć duża sztuka. Dziękuję za tą robotę redaktorską.
A także no, chcę tutaj w imieniu kolegi Prandoty, który tutaj razem ze mną reprezentuje marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika, podziękować wszystkim Państwu, którzy zdecydowaliście się na przekazanie tej własnej wiedzy, tej własnej historii, czyli opowieści o dziejach swoich rodzin. Jest to ważne dla każdego z regionów, skąd autorowie pochodzą, ale jest to ważne także dla Mazowsza, serca Polski.
Dziękuję bardzo koledze Januszowi Gmitrukowi za to, że nie tylko tą książkę, że tak powiem, wydawał, natomiast no cała gablota, całe te wszystkie broszury to jest dzięki niemu jego zasługa. Ponieważ no, jeżeli by tego instytutu, że tak powiem, nie było, muzeum raczej, to wszystko by spotkało taki sam los jak te pamiętniki chłopskie wywiezione gdzieś tam do tego na makulaturę. I jeszcze no, chciałem powiedzieć, że pamięć, póki nasze pokolenie żyje, to jeszcze to wszystko jakoś no, funkcjonuje w naszej pamięci, w naszych głowach, w naszych sercach i tak dalej. Natomiast z ubolewaniem no, patrzymy na to, że już niestety nasze dzieci, nasze wnuki w ogóle przechodzą obok tego wszystkiego, tego dorobku, że tak powiem, naszych przodków bardzo obojętnie. Dewaluują się pewne wartości jak patriotyzm, oddanie dla ojczyzny, ta unifikacja, ta cała sytuacja polityczna, ta sprzedajność, ta korupcja i tak dalej, to powoduje, że to się wszystko jakoś tak rozmywa. I w związku z tym, tak jak tu kolega powiedział, że dobry głos to jest krótki, a ja jeszcze chciałem powiedzieć, że i głośny. <laughs> Także tak się kiedyś mówiło. Natomiast ja chciałem powiedzieć, że to nie jest przypadek, że kolega dyrektor Gmitruk, że tak powiem, no tak to dobrze prowadzi. Natomiast ja pamiętam te początki, jak jeszcze pracowałem w Związku Młodzieży Wiejskiej w Zarządzie Krajowym, to ta komisja historyczna, to już wtedy te wszystkie rzeczy gromadził, jeszcze się, że tak powiem, muchy nie goniły na to nasze muzeum tutaj. Także to jest jego, można powiedzieć, dorobek życia, to co się dzieje. Natomiast kończąc, chciałem tylko powiedzieć, że te wszystkie wspomnienia, które posiadamy, to jest pewien kapitał, którego w zasadzie no, te nasze dzieci, to przyszłe pokolenie nie tak znowu chętnie chcą się tym zająć, zaopiekować.
I jako taką ostatnią deską ratunku, niestety Janusz, ale jesteś ty. Jeżeli ktoś jest w posiadaniu jakichś cennych dokumentów, książek, ja na przykład też jeszcze w archiwach domowych po ojcu, że tak powiem, to mam jeszcze jakieś tam takie z 47-8 roku taki cały zbiór wydawnictwa Wici się nazywało. To są już w tym momencie no, kruki nie do odtworzenia. Także jeżeli ktoś ma jakieś cenne takie tego typu pamiątki, no to chciałbym taki apel złożyć, że jak nie ma gdzie, nie ma się tym kto zająć, no to niestety Janusz musi się podjąć tej roli. Pamiętam kiedyś tu właśnie w tej gablocie zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie pamiątki po partyzantach. Leżał pistolet Wis chociażby, no to szczególnie na młodym pokoleniu to na pewno robi wrażenie, takie namacalne dowody, ponieważ no, nie teraz młode pokolenie internet i w ogóle raczej tym się interesuje. Natomiast no niestety trzeba też, sorry, że tak powiem, dołożyć trochę tutaj wam roboty w taki sposób, że bardzo dużo takich publikacji jest albo na YouTubie, nawet z takich konferencji, tylko jakieś ciekawsze fragmenty można by było puszczać, albo jest taka nowa forma komiksów, no to znaczy się, no chociażby te wydarzenia z tego powstania zamojskiego, to by był świetny komiks, tylko no, kto by się miał tym zająć i jak to zrobić, skąd pieniądze pozyskać. Także grunt to mieć pomysł na to, jak tą spuściznę naszych pradziadów, ojców i naszych rodzin przekazać dalej, żeby to nie porosło jakimś tam mchem i porostami, tylko coś z tego pozostało. Także dziękuję bardzo i jeszcze raz chciałem podziękować Januszowi za dorobek i za kultywowanie tej pamięci i spuścizny naszych przodków.